Witam, proszę Państwa, w budowie naszego pięknego Soleil Royal. Dzisiaj odcinek trzydziesty. Będziemy zajmować się malowaniem armat. Będziemy się zajmować tworzeniem nowych gretingów. Zapraszam do oglądania. Na instrukcji możecie zobaczyć, co daje nam DeAgostini w tej części i co nam pokazuje, żebyśmy zrobili. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, dlaczego preferują tutaj klej cyjanoakrylowy, ale wolimy używać raczej kleju wikolowego. Oczywiście ramki będziemy robić standardowo w troszkę innej formie niż proponuje to DeAgostini. Tutaj zbiór części, które dostaliśmy wraz z tym numerem. Są zaślepki do dział, troszkę armat, dwie beczułki. Gretingi akurat używamy z poprzednich części. Naturalnie na początku wycinamy gretingi, akurat tutaj plastikowe, pod wymagany wymiar. Kolejnym krokiem jest wyszlifowanie gretingów. Ja tutaj używam takiego dużego pilnika, ale bez obaw kupiłem już też mniejsze. Kolejnym krokiem, tradycyjnym dla tego już modelu, jest umieszczenie półmilimetrowych, bodajże sosnowych lub lipowych listewek, które będą nam tutaj robić ładne, kolorystyczne odcięcie, a następnie będziemy umieszczali listewki orzechowe, oczywiście przysłane od DeAgostini. Kiedy ładnie dotniemy na wymiar listwy orzechowe, będziemy je mogli przykleić. Naturalnie po przyklejeniu warto już odczekać troszkę więcej czasu, żeby to wszystko ładnie się złączyło, nim przejdziemy do dalszych etapów. Za ten czas, nim sobie to wszystko przeschnie, przejdziemy do malowania dział. No jeszcze tylko obetnę ten nadmiar listewek.
Armaty są wykonane z metalu, maluję je więc farbą olejną Humbrol w kolorze czerwonym, tak jak było to w oryginale, naturalnie w kolorze matowym również. Koła naturalnie malujemy czarnym, matowym kolorem, również zgodnie z oryginałem. Warto, aby osie wystające na kołach były jednak niepomalowane, będą błyszczące, ładnie to będzie wyglądało. Poprzeczne wzmocnienia w środku dział malujemy na brązowo. Można już przejść teraz do szlifowania naszych gretingów, naturalnie na, tak jak poprzednio, na pół okrągło, żeby było jak najładniej, żeby to było jak najbardziej realistycznie, żeby te gretingi się też tak nie, nie odróżniały od reszty pokładu. No i tak powinien wyglądać gotowy efekt. Naturalnie dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmów. Cześć!